Dzień dobry. Mówią, że nie samą motoryzacją człowiek żyje, ale ci, co tak mówią, to chyba trochę nie mają racji, chociaż nie do końca. Mam taką znamienitą koleżankę, Agatę Pasen, którą pozdrawiam z tego miejsca, z mojej półki bibliotecznej. Tam jeszcze jest jedna, jeszcze parę książek by się znalazło. To nie tak, że jest tylko te kilka, chociaż dzisiaj myślę, takie są standardy, że nawet tych kilka to już jest całkiem sporo. Chociaż są i ludzie, którzy mają ogromne biblioteki. No, nie mam takich warunków, nie trzymam, część książek oddałem. Jest jak jest. Nieważne. Ważne, że jest taki jeden autor, który jest doskonałym autorem książkowym, felietonista w zasadzie, ale też i kilka takich grubszych felietonów udało mi się jego autorstwa przeczytać. To jest jego ostatnia książka, ostatnia, którą można dostać w Polsce. Taka czerwona okładka z takim typowym dla Clarksona z tytułem If You Just Let Me Finish. I o co właśnie chodzi? Chodzi o to, że tak jak powiedziałem, jest dostępna w Polsce. Ale serdecznie Was naprawdę namawiam, mam cały duży zbiór Clarksonów po angielsku. Czytajcie w oryginale. Czytałem kilka, może trzy tłumaczenia. One nie oddają humoru, uszczypliwości, polotu autora, pomijając fakt, że Clarkson często nawiązuje do takich politycznych albo kulturowych kontekstów, o których nie mamy za bardzo w Polsce pojęcia i dlatego trudno nam jest się do tego odnieść. Co nie znaczy, że nie mam tutaj gdzieś na półkach przynajmniej czterech jego książek, które są wyłącznie skupione albo nawiązują do historii, które przeżyli razem w ramach kręcenia programu Top Gear, albo też nawiązują do jego przejażdżek samochodowych. Ale tych książek jest zdecydowanie mniej. Przeważnie są to właśnie zbiory felietonów Clarksona. I naprawdę namawiam, polecam bardzo. Natomiast ja dzisiaj, znowu nie o tym konkretnie, tylko <laughs> następna dygresja, wpadłem na, szukając w ogóle zupełnie innej książki, wpadłem na taki namiar, nazywa się to Book Depository. I to jest w zasadzie pierwsza i tu obok leży jeszcze druga przesyłka, jak w ogóle korzystam z ich serwisu. Bo tak, po pierwsze zawsze korzystałem w takich kwestiach z Amazona.
Ale ten Amazon, nie wiem, urosło to jakoś tak, różne chodzą słuchy o tym właścicielu, tym Jeffie, że on tam ludzi wykorzystuje, że zamiast ludzi pracują drony. Nie znam się na tym, ale nie będę tego finansować. Podobnie jak się nie finansuje różnych partii politycznych i tego typu wydarzeń. No ale to tak wiadomo, z czasem. Natomiast zamówiłem z racji, i tu kłaniam się nisko, panie premierze, panie prezydencie, bardzo dziękuję za tarczę ochronną, już nie wiem, która wersja, 1.0, 2.0, 3.0, na pewno nie 4.0, bo od chyba 3 to już jest do dużych przedsiębiorstw, a ja takim przedsiębiorcą nie jestem. Dostałem faktycznie, naprawdę słowo, dziękuję za pomoc, została przelana na konto i jak została przelana, sobie pomyślałem, kurczę, no dlaczego miałem sobie tych książek nie kupić? I zamówiłem sobie 3 książki. I teraz je przy Was rozpakuję. No bo co, dlaczego niby nie? Taka nasza tradycja, że wy patrzycie, a ja rozpakowuję. A pierwsza to jest w ogóle, słuchajcie, taka książka, że bardzo, bardzo, bardzo ją chciałem. To jest moja praktycznie ulubiona od zawsze grupa muzyczna DD, Matt Johnson, i to jest książka o nich. I ja sobie tę książkę będę z przyjemnością czytać, bo to nie wiem, tylko czytałem o niej, nie wiem, co jest w środku. Agata, jak robi swoje audycje książkowe, to ona mówi o książkach, które przeczytała. A ja dzisiaj zrobiłem taką audycję o książkach, o których tylko czytałem, że one takie będą. No i dlatego sobie pozwoliłem ją zamówić, więc to jest ta pierwsza pozycja. Long Shadows and High Hopes. To jest cytat z utworu na jednej z pierwszych, może nie pierwszej, ale jednej z pierwszych płyt zespołu. Natomiast tutaj coś bardziej a propos tego, o czym mówiłem wcześniej. To jest taka, ten odgłos to jest od tego, to taki eko pakowanie. O, ale co ciekawe, brakuje jednej książki. No pewnie jeszcze będzie dosyłana. Dobra, to proszę bardzo. Tadam! Nowy Clarkson. Nowy Clarkson. Really? Jego jeszcze w Polsce nie ma. Premiera książkowa w Wielkiej Brytanii była chyba miesiąc temu dopiero. Albo może no, przez tego koronawirusa wszystko się poprzeciągało, więc tak naprawdę trudno powiedzieć, kiedy była ta premiera dokładnie. Natomiast książkę zamówiłem i wyszła i szła praktycznie od razu, jak tylko można było sobie ją zanabyć. Duża, gruba, dla porównania, przepraszam, to jest ta poprzednia, to jest ta aktualna. O!
Nie no, grubsza, grubsza, grubsza. Będę ją z przyjemnością sobie przeglądać. I to jest znowu zbiór felietonów Clarksona na przeróżne jego tematy. Ha! Słuchajcie, nie, właśnie to jest kolejna samochodowa. Wow, ale będzie. Powiem Wam tylko tak, po kolei. Lexus NX 300h. Domyślam się. Volkswagen Scirocco. Jaka szkoda, że ten samochód już nie jest produkowany. Naprawdę ładny Volkswagen. Nie wierzę, że to mówię, ale taka jest prawda. Audi TT, Ferrari California, wiadomo, Ferrari dla dziewczyn. Porsche 911 Carrera 4 GTS. Bo gruba. Land Rover Discovery Sport, Ford Fiesta, bla, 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 Mercedes, Ford Mondeo, o Jezu. Mercedes S63 AMG Coupe, Lamborghini, Corvette Z06, Cayman GTS, Alfa Romeo 4C Coupe. Domyślam się, że tutaj to będzie taka wysmarowana czekoladą i olejkiem różanym laurka. Passat. O Boże, no dobrze, trudno. Jakoś to przeżyję. Seat Leon, nie wiem. Znowu Porsche, Fiat 500X, Jaguar XE, McLaren P1. Lamborghini znowu. I jeszcze kolejne strony, ale będzie czytania. O rany, jak się cieszę. Brakowało mi już tych jego samochodowych felietonów i strasznie się cieszę, że znowu taki jeden wyszedł. Szczerze, byłem nastawiony na kolejną książkę z felietonami. Byłem już z tym pogodzony, ale ja lubię jego humor. Cieszę się, jak mogę to poczytać, ale jak mogę poczytać, przepraszam, o samochodach, no to tak. Tym bardziej, że cenię go jako autora recenzji, recenzenta samochodów. On się zna, pisze z sensem i nie jest dupowłazem, czyli nie wygląda na to, nie sądzę, żeby przyjmował łapówki od Alfy Romeo, która jak wiadomo od lat 70. ledwo wszędzie, więc nie sądzę, żeby było ją stać na to, żeby finansować Clarksona. Co ciekawe, brakuje mi tutaj jednej książki i mam nadzieję, że ona jeszcze dojdzie. To jest z kolei ulubiony autor Clarksona, nieżyjący już, Adrian Gill, którego jeszcze nie czytałem, ale mam nadzieję, że będę miał, no właśnie jak ta książka dojdzie, taką okazję. Chyba się nie zgubiła nigdzie. Zresztą sprawdzę jeszcze w internecie. Prawdę mówiąc, byłem przekonany, że ona jest, że to dwie przesyłki, a będzie w środku. No nie ma, to znajdziemy ją przy okazji. Albo dojedzie, albo się upomnę o nią, żeby jeszcze dojechała.
Człowiek, z którym Clarkson bardzo dobrze się znał, byli przyjaciółmi, taki trochę felietonista wariat, poeta, prozaik, Adrian Gill. Warto zapamiętać. Będę jeszcze do niego, do tego nazwiska na pewno wracać, ale już jak przeczytam cokolwiek, bo prawdę mówiąc nie miałem w życiu do tej pory takiej szansy. Także tak, na pierwszy ogień i to już zaraz do łazienki wyskakuje Clarkson, bo tam za każdym posiedzeniem można jeden albo dwa takie teksty przełknąć. DD, no to sobie położę po prostu gdzieś na przykład tutaj w pokoju i będę do tego zaglądać, bo Matta Johnsona uwielbiam. Jest mądrym, fajnym, dojrzałym gościem, wspaniałe teksty, super muzyka. Polecam wszystkim DD, tche, tche, jakby się ktoś chciał przysłuchać. Nie będziecie zawiedzeni żadną z płyt tego zespołu. No i ten Adrian. Mam nadzieję, że jak już tutaj zacznę maglować Clarksona, to gdzieś w międzyczasie Adrian dojedzie i też będę mógł jego tekstami się pozaczytywać. No więc co, pierwsza nasza audycja książkowa, trochę motoryzacyjna, trochę muzyczna, no, taka jak być powinna. Tło, myślę, to wszystkim pasuje. Czytajcie, czytajcie, bo czytanie pomaga nam odjechać trochę od rzeczywistości, oderwać łapy od samochodów, a jak już gdzieś dojedziemy i spotkamy takich podobnych nam entuzjastów motoryzacji, to możemy porozmawiać o samochodach, o muzyce i o książkach. Bardzo ważne sprawy. Pozdrawiam serdecznie, idę czytać.